Wypada jeszcze raz powtórzyć. Nie będą uczyć nas historii Niemcy ani Żydzi. Nie będą naszych dzieci wychowywać i tolerancji uczyć dewianci. Nie będą. I nie będzie nam eurokołchozowa Rada Komisarzy Ludowych tłumaczyła, jak mamy się rządzić we własnym państwie. A jeszcze ze starych, ale jarych szlagierów stop segregacji sanitarnej, precz z WHO. A jeszcze stop ukrainizacji Polski. I stop banderyzacji polskiej racji stanu.